Musiałbym zobaczyć, jaką masz w ogóle. Oj, podam ci to. Nieważne, żartowałem. No co ty robisz? No nie mogę. No co ty robisz? No nie mogę, no nie mogę, no nie mogę. O, podaj! No tak, zapomniałem.
Co, zapomniałeś, że to ja?
No zapomniałem, że to ty. Pato.
No.
Nie, nie. Pato.
Ty czy ja? Ty.
Ty. Żartowałem.
No chyba.
No chyba ty, no chyba ty.
<laughs>
Bardzo proszę.
O, nie wierzę w to.
No, a weź to poddaj.
Nie, nie, nie. Ja to wygram. Albo dobra. O, podał mi to.
A, to ci mogę...
Masz, masz to!
No, miałem być z tyłu!
Żartowałem! Nie słuchaj się mnie!
<laughs>
Asertywny bądź! Co ty robisz?
To był test.
O Podam ci to. No i gdzie ty jesteś?
No, zostałem z tyłu.
Dobra, nieważne, nie robimy tego. O przeciwnikom podałeś!
<laughs>
Dobra.
O, no, dobrze, że w ogóle odbiję piłkę, dumny bądź, człowiek.
Nie trafiłem.
Nie docenisz. Nie docenię.
Zrób coś z tym. Yikes.
O!
Co?
Przyjąłem piłeczkę.
Ale... To mów.
MVP.
Musisz mówić takie rzeczy. Ja nie muszę mówić.
Dobrze, dobrze.
Ja nie muszę mówić, bo jestem lepszy.
<laughs> Botox, mogę odbić tą piłkę?
Podaj się.
Co, wygraliśmy?
Nie.
A nie.
Kliknąłeś poddaj się i się pytasz, czy wygraliśmy.
<laughs> Gdzie?
Podanie.
A, bo ja na bramce.
O, bez... Chyba.
Po to.
Well played.
Ale S...
Jaka essa? Nie trafiłeś w pustej!
Ludowino.
Jaka essa? Jaka essa? To jest...
Widać, że ty nie masz S, bo się przyjmie. Aj, chciałem ci to ukraść.
Ej, bo ja nitro nie wziąłem.
Trzeba.
Masz, zrób coś z tym, albo nie.
Zrobię, zrobię, pa.
No
Musnąłem.
podam przeciwnikom. Zrobię coś z tym.
Ojej!
Ja to strzelę. Albo... O!
O, poleciałem!
O! Poleciałem! Pato, pato.
Skit.
Umiesz tak? Umiesz tak?
Uuu.
Odbić piłkę od ściany i ją dobić do bramki. Brawo!
Znam to skądś. O!
Sheesh. O. Co się... Co?
Mam to, mam to, mam to. O!
No ale podleciałeś wyżej niż 2 metry. Szacuneczek. Robi wrażenie.
Mam tę moc! Botox.
Podam ci to.
Błagam.
A, żartowałem.
Nie, ja po to sam lecę.
O. Bramka ma magnes minimalny, przysięgam. Co ty robisz?
Tak?
Nie, nie wiem czy ma.
A to nie ty? To nie było twoje?
Brawo, brawo. Oby tak dalej. Masz, masz.
Czy coś może...
Masz, masz. Gdzie gol? O obroniłem twój strzał. Co się stało? <laughs> Jakie rondo? Podam ci.
No, <laughs> Podaj to, podaj.
O, co? Co to było? No masz. No, no, o, dobra, to, o, wow, dobra.
<laughs>
Jedziesz, jedziesz.
Wiem.
O kurwa. W ogóle jak...
<laughs>
Co ty robisz?
Encara Messi, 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 encara.
Ajajaj.
I teraz w prawo. O, ty.
Ale wystawiłem.
Druga zasada Rocket League'a. Nie, tak, druga. Jak ktoś jest przy piłce, nie? To nie wpier... mu się przed karoserię. Popatrz na wynik i jaka to jest liczba, panie uczniu.
2, 1, 3, 7.
Nie.
O co ci chodzi?
14-3 to była liczba pi chyba. Nie, 3, 3, 14, nieważne.
Oh my God.
<laughs>
Co? Yes, sir.
Wow!
Bo to jest typiara z Elbląga.
Masz to! Bij to! Bij to!
Ale z drugiej strony ja bym się z nim wtedy nie zobaczył. I mogli powiedzieć, ej, następnym razem powiedz.
No, <laughs> no mów dalej, mów dalej, nic się nie stało. Że po prostu nie...
To jest trochę takie.
Że po prostu nie... Co ty robisz? Moja. Good English.
Good English.
<laughs> Good. Da Vinci?
Bez kit.
Podaj to, co ty robisz? Podaj.
Wystaw mi.
No masz. Trochę słabo. O.
No to nieźle mam. Mam to downa.
Co ja robię? Ja nie jestem mechanicznym graczem, ja jestem mózgowym graczem, tak?
Ty sercem, rozumiem, się kierujesz.
O kur... Co ty robisz? Z kim ja gram?
Jakby znalazł na ostatnią chwilę.
What the dog doing?
Chłopaki!
No do siebie mówisz, tak? To twoja wina. Wiesz o tym. To twoja wina.
Zacięło mnie.
Wow! Jakby piłka się cofnęła i zatrzymała w powietrzu, no to tak, to byś trafił, kur...
I zaczekała na mnie.
Gdzie ty jesteś? O. O kur... Well played. <laughs> Shish. To było shish.
<laughs>
<laughs> O! O k***a, dobij to! Co ty robisz?
Przepraszam.
O, ty.
O!
XD.
A, sorry, bo to niemiłe chyba, jak tak piszę.
To nie, no nie, nie, naprawdę? Pisać przeciwnikom, że są łatwi? Co?
Kukułacz! No tak się nazywa chłop. Kukułaczy.
Cycuchy.
<laughs> Co?
Co?
Są dwa typy ludzi, Botox. Podaj.
Dwa typy ludzi, <laughs> jeden botox. Nie, bo ja się stanę gorszy. Ja pójdę na te czempiony 2 i spadnę do jedynki. O 100 elo znowu.
Czemu?
Gram tutaj z tobą na nubów, no właśnie.
<laughs> No.
A jak ma to wpisane, to znaczy, że grał nawet jak już...
Ale podanie,
Ale pięknie,
a ty podanie dałeś piękny, ja...
ale... Piątka, piątka.
O Boże, jaki piękny gol.
Masz nagrane, masz nagrane?
<laughs> Oczywiście, że mam. Zostaw to! No co ty robisz? Zostaw to, co ty robisz?
To, ale podałem ci. Kolejne dobre podanie.
Wiesz, nie musisz zawsze podlatywać, czasami wystarczy dosłownie skoczyć, nie? O k***a, nie trafiłem. O Ankara Messi. O, obronił sobie sam! Haha! Jeszcze raz, masz to! Życiówka! Życiówka. I tam stoi taki biedny, bezradny, piłka mu nad głową przelatuje.
Nie. <laughs>
Trochę te opony, jajks. Takie
Coś ci za... nie pasuje.
Niech ci przestanie lagować, wtedy porozmawiamy. Co? O. Lagi masz. Tylko tam platyniarz jest. Jedź po to, bierz to! Bo toks, w sensie Cyryl. <laughs>
<laughs> On do siebie zaczął gadać.
No znowu masz lagi. No co ty? <laughs> Co ja robię? Jo, jestem tak słaby, że robię samouczki, a Cyryl paluszki. <laughs>
Te paluszki są firmy Top. Jestem jak paluszki solone, no bo jestem topką, leję gorzko. Ej.
Gorzko! Mordo. Robię mordor. To jesteś ciotą. A to wbiłem. Ziomboj. Chodzę na bit ostro. Ona jest mokrą. To jest...
No bo jestem topką, piję sobie wino prosto z Bordeaux.
Ona jest... Twoja to...
O.
Twoja jest a moja to tomboy. Yo.